Witajcie, dzisiaj czwarta część z cyklu Rodzice bez instrukcji, w tym ja też bez instrukcji, wiadomo, a w tle sobie tam spacznie śpi Kaspianek, <laughs> widać jego rączki, bo jesteśmy po podróży, właśnie wróciliśmy z Bielska. Moja siostra rodzona, młodsza jest szalona i postanowiła przewrócić swoje życie do góry nogami, mając tutaj w mieście, w którym mieszkamy, studio treningu personalnego i mieszkanie. Postanowiła wyprowadzić się do Bielska Białej i zacząć wszystko na nowo, więc no, inspirujące bardzo. Ale u nas też ogromne zmiany, bo właśnie się przeprowadzamy, będziemy też zmieniać przedszkole, więc będzie tutaj się działo, co prawda w tym samym mieście, ale i tak mamy tutaj właśnie mały rozgardiaż, już wszystkie obrazy pościągane z ścian i już kilka rzeczy przewiezionych i już niedługo, mam nadzieję, że za tydzień, jak tylko przyjdzie nam nowe łóżko, już będziemy w nowym mieszkanku. Więc bardzo, bardzo się cieszę. Tutaj właśnie chcę Wam powiedzieć, że właśnie wyskoczył mi dzisiaj filmik na YouTube, taki krótki, który nagrywałam, o tym właśnie, że podejmowanie decyzji jest jednym z takich najprostszych narzędzi do zmiany i to właśnie u mnie zadziałało, ponieważ na początku roku podjęłam decyzję o tym, że się przeprowadzam i to właśnie się dzieje pół roku później. Nie wiedziałam jak, <laughs> nie wiedziałam kiedy. Po prostu ta decyzja musi być taka z serca, ta decyzja musi być spójna z nami i potrzebujemy poczuć, że jesteśmy już na to gotowi, że też jesteśmy gotowi stracić to, co mamy, bo wiadomo, że jeżeli chcemy dokonać jakiejś zmiany, zacząć coś na nowo, to potrzebujemy, żeby odpadło to, co stare. I ja tym samym tutaj żegnam się z tym moim mieszkaniem, w którym mieszkałam 18 lat, więc kupę czasu. <laughs> No, więc też już tutaj kilka łez uroniłam, pożegnałam ściany, meble i jestem gotowa na nowe, no nie? Bo to jest tak jak właśnie w ustawieniach systemowych, którymi ja też się zajmuję, żeby iść do nowego, potrzebujemy uszanować to, co jest tu i teraz, czyli to tak zwane stare. Czyli jeżeli potrzebujemy iść do swojego życia, to potrzebujemy uszanować swoich rodziców, no nie? Co często jest trudne w praktyce, <laughs> ale to taki wielki skrót. I dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tych właśnie rodzicach z trudnych domów, jeśli jesteście takimi rodzicami, a przypuszczam, że jesteście, skoro tego słuchacie.
którzy mieli trudne dzieciństwo, domy alkoholowe, domy dysfunkcyjne, to na pewno mogę powiedzieć tutaj na 99,9% borykacie się z niskim poczuciem własnej wartości. I to nie jest nic strasznego, to nie jest nic, żadne przekleństwo, to nie jest żadna klątwa tutaj. Po prostu jest to wynik tego dysfunkcyjnego dzieciństwa, no nie? I jak najbardziej można sobie z tym popracować, chociaż poczucie własnej wartości to naprawdę to można dopracowywać, dopracowywać <laughs> tak naprawdę do końca życia, no nie? I tutaj w tym naszym poczuciu własnej wartości dominuje takie poczucie nie dość dobry, ciągle nie dość dobry. To jest właśnie ten tak zwany klon perfekcjonizmu. Dążymy do perfekcji, która nie istnieje. I teraz sprawdźcie sobie, gdzie ta wasza, w cudzysłowie, perfekcja się objawia. U niektórych to się objawia na przykład w zdobywaniu wiedzy, tak jak u mnie. U niektórych to się objawia w sprzątaniu, u niektórych w wykonywaniu wszystkich zadań powierzonych. Więc sprawdźcie, gdzie jest wasza perfekcja, gdzie chcecie być idealni, no nie? Bo jeżeli chcemy być idealni, to znaczy, że w głębi duszy czujemy się nie dość dobrzy. Czyli takie oczywiście to jest program w podświadomości, jestem nie dość dobra. Ja na to mówię dziadowski program, bo on tak się lubi przyczepiać jak rzep psiego ogona i wcale się nie chce od nas odczepić. I czasem po prostu takiej ostateczności potrzebujemy pogodzić się, że on się nigdy nie odczepi, albo że co jakiś czas jeszcze coś tam da o sobie znać, no nie? Na przykład na lato, jak są te dziady, co się przylepiają <laughs> do ubrań, nie? I na przykład co lato będziemy czuć się nie dość dobrze. Teraz się śmieję, ale to jest taki program, który lubi sobie dawać znać co jakiś czas i sprawdźcie, czy też to macie w sobie. I teraz jak objawia się ten program nie dość dobry w rodzicielstwie? Zastanówcie się, jak się to u Was objawia. Być może macie takie poczucie, taką chęć, że chcecie, żeby Wasze dziecko miało zupełnie inaczej niż Wy, no nie? Więc dążycie do tego i tak naprawdę intencja nie jest zła. Tylko sprawdzamy sobie, z jakiej przestrzeni, czyli z jakiego programu albo z jakiego braku, no nie? Chcemy, żeby to dziecko miało lepiej, lepiej, tak? I czy tam jest presja. Bo jeżeli czujemy się nie dość dobrze, to zawsze będzie presja i walka. Zawsze będzie presja i walka. Nie będzie w tym spokoju, no nie? Jeżeli ja spokojnie chcę dać mojemu dziecku, żeby miało lepiej niż ja i w tym jest spokój i jak nie będzie miało lepiej, to też okej, <laughs> no nie? Ale jak już nie ma takiej opcji, że nie, musi mieć lepiej, musi, trzeba, powinno, no nie? <laughs> Używamy jeszcze tych słów, to już na pewno idzie sobie to właśnie z programu Nie dość dobra. Jeżeli ja jako dziecko czułam się nie dość dobra w czymś, albo miałam jakieś marzenia, które chciałam spełnić i nie spełniłam, bo właśnie czułam się nie dość dobra, nie dość zdolna, nie miałam dość zasobów i uderzam jeszcze tutaj w siebie, no to będę prawdopodobnie to przenosić na swoje dziecko, no nie? I mówiłam już o tym wcześniej, że bardzo często działamy sobie z pozycji braku. Czyli sprawdźcie sobie teraz, co najbardziej chcecie dać swojemu dziecku. Na czym tak najbardziej Wam zależy, ale czujecie, że po prostu no nie da rady. Tam po prostu tak musi być i koniec, no nie? Jak sobie tak pomyślicie. Nie tam, gdzie jest spokój, nie tam, gdzie jest luz, no nie, nie tam, że no fajnie, jakby poszło na studia, nie wiem, prawnicze, tak, no super, ale jak nie pójdzie, no to też będzie okej. Sprawdźcie, gdzie jest ten przymus, gdzie jest takie poczucie musi, po prostu no nie ma bata, no nie? Bo ja osobiście zauważyłam to u siebie, że muszę dać Kaspianowi uwagę, że on musi mieć tą uwagę, no po prostu no jak nie będzie miał tej uwagi, no to będzie czuł się niewidzialny i nieważny, no nie? Czyli tak jak ja, <laughs> jako dziecko, tak? Więc tam, gdzie macie ten przymus, to już wiadomo, że tam był wasz największy brak w dzieciństwie, że tego wam właśnie brakowało. I jeżeli na przykład chcecie, żeby dziecko było takie, no nie wiem, no mądre, zdolne, naciskacie na jakieś takie poszczególne aspekty, tak? Bo słyszałam właśnie od niektórych rodziców, że bardzo chcą, żeby dziecko na przykład było wykształcone, ponieważ samemu jest się właśnie niewykształconym wystarczająco, tak? Bo można mieć studia wyższe, można mieć doktora, ale ciągle czuć się niewystarczająco wykształconym, więc jeżeli ja czuję się niewystarczająco wykształcona, no to będę przekładała to moje niewystarczająco, nie dość, brak, to będę przekładała na swoje dziecko, tak? Czyli tutaj biorąc mój przykład, o którym wspomniałam, że chcę Kaspianowi bardzo dać dużo uwagi i wiem, że to idzie głównie właśnie z mojego braku, no to tam czuję się nie dość ważna, no nie? Nie dość ważna, nie dość widziana. Sprawdźcie sobie, na co wy kładziecie nacisk. Jakie tutaj jeszcze właśnie mogą być przykłady? Jeżeli chcemy na przykład, żeby dziecko było wysportowane, żeby dziecko było lubiane, tak? Jeżeli lubiane w grupie, żeby dziecko miało jakieś zainteresowania, pasje, No, żeby dziecko lubiło określone rzeczy, tak? To znaczy, że my jako dzieci czuliśmy się na przykład nie dość lubiani przez grupę. Tutaj też można iść w taką skrajność, jeśli chodzi o wagę. Czyli na przykład chcemy, żeby dziecko było szczupłe, tak? I to bardzo kładziemy nacisk, bo wiadomo, że każdy z nas, no to takie zdrowym poziomie, że tak powiem, chce, żeby dziecko było zdrowe, no szczupłe, tak? No bo to bardzo często jedno z drugim się pokrywa, żeby było właśnie no, takie w ruchu, tak, żeby dużo czasu, nie wiem, spędzało na dworze, mało przed telewizorem czy przed telefonem teraz, tak, że mamy takie wytyczne, które są no dość, że tak powiem, normalne, ale nie o to mi chodzi, co jest normalne, co jest nienormalne, bo nie o tym rozmawiamy, tylko rozmawiamy o emocjach. Tam, gdzie są moje emocje, tam, gdzie kładę nacisk, to znaczy, że tam prawdopodobnie czułam się nie dość dobra, nie dość dobry jako dziecko. I teraz chcę po prostu wepchnąć to mojemu dziecku, chociaż nawet nie wiem, czy tego potrzebuję, no nie? Ale wpycham mu to, żeby ono, nie daj Boże, nie czuło się nie dość dobre, bo bardzo dobrze znacie to uczucie. Bardzo dobrze znacie to uczucie, takiego nie dość, niewystarczająco, jeszcze więcej i więcej i więcej. No i w tym jest oczywiście też zasługiwanie na miłość, no nie? Bo jako dzieci dostaliśmy jakieś komunikaty od naszych rodziców, werbalne albo niewerbalne, albo rodzice nas na coś nakierowywali, albo dawali do zrozumienia wprost, albo nie wprost, no nie, że na przykład tak jak mój tata bardzo naciskał na to, żebym się uczyła, tak, ale niektórzy rodzice mogli dawać wprost komunikaty, że właśnie, że musisz się uczyć, bo wylądujesz pod mostem, tak, czyli taki wprost komunikat, <laughs> że na tym właśnie im zależy. No to my poprzez to, w jaki sposób nas naciskali rodzice, czyli na przykład już weźmy tego mojego tatę, który naciskał mnie na tą naukę i często też tak było, no nie, kiedyś, że dużo było właśnie nacisku na naukę, no to przez to ja poprzez właśnie uczenie się chciałam zasłużyć na jego miłość, tak? Więc ten program nie dość dobry jest zawsze związany właśnie nie zasługiwaniem i z zasługiwaniem, tak? Z chęcią zasługiwania i z poczuciem winy, kiedy to się nie udaje. I teraz niespodzianka, to się nigdy nie udaje. <laughs> Więc to poczucie winy jest tutaj mocno przylepione, no nie?
Bo program nie dość dobry, już sam mówię za siebie, że nigdy nie będzie dość, tak? Tak jak z tym wykształceniem, tak? Jeżeli ja jestem magistrem, no to chcę być doktorem, albo chcę zrobić podyplomówki, albo jak już jestem doktorem, to chcę być profesorem, a jak jestem już profesorem, to może chcę być habilitowanym i tak dalej, i tak dalej, i jeszcze, i jeszcze, no nie? A jak już zdobędę wszystkie wykształcenia, to czuję się być może nie dość mądry, to może już osiągnęłam wszystkie papiery, ale może powinnam jeszcze jedną habilitację zrobić, albo jeszcze jedne studia. Wiecie, to jest ciągle właśnie takie poczucie nie dość. To się nigdy, nigdy po prostu nie kończy, no nie? I my ten swój program nie dość przekładamy na swoje potomstwo, no nie? Więc tutaj dobrze się temu przyjrzeć, gdzie ja czuję się nie dość, gdzie ja czuję się niewystarczająca, gdzie ja chcę właśnie zasłużyć na miłość, poprzez właśnie co? Poprzez jakiś talent, poprzez właśnie zdobycie, nie wiem, pieniędzy, prestiżu, poprzez zdobycie jakiegoś, nie wiem, osiągnięć takich sportowych, tak? Poprzez, nie wiem, kiedyś właśnie słyszałam wywiad z Agnieszką Chylińską i ona mówiła, że te wszystkie płyty, które nagrywała i jakieś tam platynowe zdobywała, to wszystkie właśnie dla mamy tam przynosiła, no nie? No bo chciała cały czas zasłużyć na tą miłość, na tą akceptację, tak? Więc dużo artystów właśnie może tworzyć z takiego poczucia braku. I teraz nie mówię, że wszyscy, tylko chodzi cały czas, będę to powtarzać i podkreślać, cały czas chodzi o emocje. Jeżeli tam jest dużo emocji, jeżeli tam jest właśnie dużo walki, dużo presji, dużo zacisku, to musi być przymus, to już wiemy, że to idzie z poziomu wewnętrznego dziecka. W taki sposób właśnie rozpoznajemy ten swój program. <laughs> No i tutaj w tym punkcie, jeżeli chcecie sobie popracować nad programem Nie zasługuję, to zapraszam Was na kurs. Link znajdziecie w opisie filmu i to jest kurs Zasługujesz na więcej. Tam jest bodajże 6 dni, gdzie opowiadam właśnie o tym programie zasługiwania. I będzie każdego dnia jest medytacja, wszystko do odsłuchania w dowolnym przez Was czasie. Kurs jest naprawdę transformujący, więc polecam go sobie zrobić i przypatrzeć się bliżej tym swoim programom niezasługiwania. Na moim kanale znajdziecie też tutaj medytację, poczucie gorszości i niezasługiwania. To jest właśnie to takie ciągłe szukanie Aprobaty, szukanie akceptacji. <laughs> No i my jako rodzice oczywiście też ciągle możemy mieć poczucie takie, że jesteśmy niewystarczająco dobrymi rodzicami. Dlaczego? Dlatego, że patrzymy na tych swoich rodziców, no nie, i chcemy być lepsi od nich. I to nas bardzo mocno gubi. I to jest tutaj na tą chęć bycia lepszą od naszych rodziców jest bardzo fajne ćwiczenie z ustawień systemowych. Kiedyś moja terapeutka Anna Choińska pokazała nam na grupie to ćwiczenie, że wyobrażasz sobie, raczej nie wyobrażasz sobie, możesz to zrobić w przestrzeni. Wchodzisz na fotel lub na krzesło, czyli jesteś wyżej niż podłoga i wyobrażasz sobie, że na dole stoi twój rodzic. I taka prowokacja, no nie, ty stoisz wyżej niż swój rodzic i mówisz do swojego rodzica, do mamy lub taty, że jestem lepsza od ciebie, chcę być lepsza od ciebie, że jestem większa od ciebie, dopóki się po prostu nie zmęczysz, bo to nie jest nasze miejsce. Nasze miejsce jest być niżej niż nasi rodzice, ale to nie znaczy, że gorsi, tak? Tylko my po prostu jesteśmy dziećmi naszych rodziców i nigdy nie będziemy od nich lepsi. My możemy mieć lepiej, to jest różnica i mamy lepiej. I tak jak mówiłam już wcześniej, każde pokolenie ma lepiej, ale nigdy nie będziemy lepsi. <laughs> W taki sposób takiego tak zwanego zarozumialstwa, no nie? Takiej arogancji, że jestem lepsza, bardziej wartościowa. Chodzi tutaj o wartość, no nie? Że ja jestem bardziej wartościowa niż moja mama i mój tata. Nie, nie możemy być bardziej wartościowi niż nasi rodzice, ponieważ to od nich pochodzimy. I każdy człowiek tak naprawdę ma tą samą wartość, no nie? Ale tutaj teraz nie o wartościowaniu rozmawiamy. Jeśli chodzi o pracę z wewnętrznym dzieckiem, polecam serdecznie popracować sobie indywidualnie z terapeutą, na przykład ze mną, ale też jest super dużo fajnych terapeutów. Polecam też Agnieszkę Koluch, która fantastycznie zajmuje się rodzicami właśnie, tylko że ona pracuje systemem wewnętrznej rodziny, tam też można sobie popracować z wewnętrznym dzieckiem. Ja też do Agnieszki chodziłam, więc polecam ją. Można sobie wpisać też tutaj na YouTube. Ale taki wielki skrót, jak pracować z programem nie dość dobrym, no to wracamy sobie do momentu, kiedy jako dzieci czuliśmy się nie dość dobrzy. Wracamy sobie do tego momentu, co to był za moment, czy może rodzic nas krzyczał, czy właśnie nie pochwalił nas albo nas skrytykował, tak? I wracamy sobie my dorośli do tego momentu I opiekujemy się tym naszym wewnętrznym dzieckiem, czyli wyobrażamy sobie, że przytulamy to wewnętrzne dziecko, że właśnie pozwalamy mu na te wszystkie emocje, które wtedy się pojawiły i mówimy do niego, że dla nas jest dość dobre, że dla mnie jesteś dość dobry, dla mnie jesteś wystarczający. I tak jak z każdą terapią, nie wystarczy to zrobić raz, warto sobie to powtarzać, tak, <laughs> żeby to nam utknęło, nie utknęło, tylko utkwiło w głowie, żeby to się zapisało na nowo. Więc tak to wygląda ta praca z wewnętrznym dzieckiem, że to jest tak naprawdę codzienna praca, codzienna praktyka, budowanie całej relacji, no nie? Dobra, trzymajcie się ciepło. Życzę Wam dużo takiego rozluźnienia i poczucia, że jesteście dość dobrzy. Pa!